Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną dawkę szachowych emocji w postaci pięknej i jak to zwykle bywa, pouczającej partii z roku tysiąc dziewięćset trzynastego, która miała miejsce w Hawanie i została rozegrana pomiędzy takimi zawodnikami jak Capablanca oraz Blanco. Capablanki zapewne nikomu przedstawiać nie trzeba. Szachista z Kuby, arcymistrz, bardzo silny, uznawany za geniusza szachowego, no w końcu był mistrzem świata, pokonywał najlepszych, moi drodzy. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku jeszcze mistrzem świata nie był, ale był już rokującym zawodnikiem, który wygrywał liczne turnieje i którego styl przykuwał uwagę najsilniejszych szachistów wówczas na świecie, chociażby takich jak Kmoch albo Lasker, który niejednokrotnie komplementował styl Capablanki, styl na biegunie troszeczkę od późniejszej gry Michała Tala, gdzie Capablanca bardziej stawiał na grę pozycyjną, prowokował rywala do tworzenia słabości, później na tych słabościach siadał, taki szachowy boa dusiciel. Na tym stylu opierali się później tacy zawodnicy jak Tigran Petrosjan albo Botwinnik chociażby, więc to jest też ciekawe. No, widowiskowo się ogląda te poświęcenia w stylu Tala, ale ta gra pozycyjna, gdzie tutaj krok po kroku poprawiamy pozycję i zabieramy rywalowi możliwości, ustawiamy go po prostu w, w szkodliwym położeniu, no to jest też, to jest majstersztyk, to jest kunszt gry szachowej. Powiedziałbym, że to jest kolejny etap wtajemniczenia, no bo każdy lubi romantyczne szachy, tu bang, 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 szachmat, natomiast ta gra pozycyjna, no to to Magnus Carlsen mógłby się wypowiedzieć na ten temat. On tak lubi męczyć w końcóweczkę, w końcóweczce, dociskać, dociskać, ale dobra, nie będę już tutaj zabierał wam czasu, tyle słowem wstępu. Capablanca kontra Blanco, siadajcie wygodnie, kawka, herbatka w dłoń. José Raúl ma bierki koloru białego i rozpoczyna partię ruchem E cztery, na co mamy Francuza. Solidny, aczkolwiek nieco pasywny debiut. Często występuje problem z białopolowym gońcem klaustrofobicznym, dlatego też tutaj niezalecany jest wariant wymienny, żeby nie odblokowywać tego gońca tutaj, tylko trzymać go zamkniętego. Jakie są opcje? No, opcji jest kilka, można zamknąć, jest to wariant zamknięty, chociaż plan gry czarnych jest bardzo prosty i też często, o przepraszam, skuteczny. Mam na myśli fakt, że wszystkim czym się da naciskają na punkt D cztery, wyprowadzając po prostu skrzydło hetmańskie. To jest jedna z opcji. Hmm, oczywiście nie trzeba zamykać, można też wybrać klasyczną linię, którą zresztą, którą zresztą wybrał Capablanca, to mam na myśli. Koń C trzy. Jest jeszcze taka linia spokojniejsza, koń D dwa, jaka jest różnica? Wariant Siegbera Tarrascha. Różnica jest taka, że goniec B cztery teraz nie ma sensu, bo C trzy wchodzi, a tutaj goniec B cztery bywa wredny, bo to są ostre linie, wariant Winawera.
E, tutaj od razu wisi pion w centrum, więc trzeba reagować jakimś zamknięciem albo zbiciem. Nam jest dużo dymów, bo jeszcze jest hetman G cztery, więc naprawdę bywa, bywa ostro. Tutaj jednak nie poszedł goniec B cztery, ani skoczek F sześć, który jest bardzo popularny również, tylko wariant Akiby Rubinsteina, naszego polskiego e, słynnego arcymistrza. E, nieco mniej popularny wówczas, chociaż Akiba Rubinstein troszeczkę go spopularyzował na swój sposób. No, zdjęły napięcie tutaj czarne troszeczkę z centruma, <clears throat> co ogólnie było krytykowane przez analityków szachowych swojego czasu. No i w tym momencie taki wariant koń na D siedem, bo z G na F sześć chce przyjść. Coś takiego jak wariant Botwinnika w obronie Caro-Kann. Można było od razu przyjść koniem i dostać taką kontynuację goniec G pięć, goniec C siedem. Natomiast tutaj jest też opcja, kiedy białe zbiłyby od razu skoczka na F sześć. I tutaj nie hetman bije, tylko być może pionek bije. Cały czas jesteśmy w spekulacji, kiedy to jest możliwość atakowania na królewskim poprzez właśnie półotwartą linię G. <clears throat> Ale to są spekulacje, bo w partii poszło skoczek D siedem, ee, Capablanca rozwija się w sposób bardzo naturalny, koń z G na F sześć i po prostu zbija. Była taka linia, żeby odejść koniem na, na G tutaj trzy, przepraszam, o, new variation, i trzymać czarne troszeczkę ścieśnione, niemniej jednak Capa <clears throat> tutaj wybił. No i tutaj normalnie z powodzeniem gra się goniec D trzy. Szykuje się do roszady. Capablanca poprawia skoczka do centrum. Drugi raz tą samą figurą w debiucie się rusza. Trenerzy szachowi krzyczą, mówią nie. Chociaż ten ruch jest uzasadniony, to jest świetny skoczek, świetnie uplasowany w centrumie, nie można go wykopać pionami i uniemożliwia rozwój gońca poprzez zagranie B sześć. Czarny marzy, żeby zagrać jakiś tam goniec D sześć, roszadka, B sześć, goniec B siedem i skończyć rozwój. Dlaczego teraz B sześć byłoby niedobre? Bo słabości białych pól występują, bo wleciałby szaszek i po zasłonie strzał. Hetmanem odbić nie można, więc trzeba stanąć na związaniu. Tutaj jest tempo na wieżę, wieża musi odejść, słabości po białych polach. Biały zostaje z parą gońców i ta pozycja jest po prostu lepsza. Dlatego też no B sześć nie za bardzo teraz. Ciekawostka. Goniec D sześć. Bardzo dobry ruch ze strony Blanki. Blanco chce wymienić być może tego potwora z, z E pięć. Jeżeli dalibyście na to czas i zagrali jakiś taki gównoruch A trzy, no to najpewniej bicie, bicie i raz, że jesteście zderoszowani, a dwa, że koń na G cztery z podwójnym tempem. Tu grożą widły, więc najpewniej trzeba je obronić. Pole F dwa, no i tracicie pioneczka, więc kurde bele, trzeba uważać. Grozi tutaj, więc pytanie, co grać.
Tutaj sprytny unik, hetman F trzy, odskoczył i teraz bicie, bicie nic nie daje, nie ma wymiany hetmanów, jest tempo na konia, koń nie ma dostępu do pola G cztery. Więc bardzo fajne <clears throat> odejście, tym bardziej, że znowu uniemożliwiamy B sześć. Ha, B sześć goniec B siedem znowu jest nie, niemożliwe. Tu należało zagrać C pięć rzekomo, chociaż C pięć jest ryzykowne, bo po szachu najlepszym ruchem jest król F osiem. Być może tego nie widział, bądź też nie chciał tak grać Blanco. Zagrał takie skromne C sześć, prowokując troszeczkę Capablankę, żeby szczelił, żeby szczelił tu bicie. O, czekajcie, tylko wezmę, że nowy wariant. Mam dwa monitory, muszę się jakoś tutaj połapać. No i tutaj byłby problem, bo jak hetman się zasłoni, to spada wieża, jak się zasłoni goniec, to spada tutaj goniec na, na D sześć. Więc no sprytnie, tylko że jeżeli wzięlibyście tutaj w przypływie endorfin, a walnie, ja walnę i coś mam, no to byście się zdziwili po hetman C siedem, który był planowany tutaj w odwodzie. Okazuje się, że wisi koń. <clears throat> Trzeba nim odejść najpewniej na E pięć i teraz pionek zostaje odbity. <clears throat> Użyłbym słowa, że z rekompensatą, bo tutaj czarnemu totalnie nic nie dolega. Zaraz roszadka, goniec, no może jeszcze nie D siedem, hetman wróci na C siedem i dopiero pobroni B siedem i będzie można się rozplątać, ale tu już czarnemu mniej dolega, jeśli chodzi o braki w przestrzeni, w aktywności, niżeli w tej pozycji. Dlatego już Capablanca się nie dał nabrać, zagrał C trzy, skonsolidował centruma, mamy roladę, no i goniec G pięć. I się okazuje, <clears throat> że to związanie jest wredne. Tu jest presja na skoczku, więc tak naprawdę najlepszym ruchem wydaje się powrót. No i strata tempa. Skrępowane troszeczkę tutaj są czarne. Goniec D trzy. Już motywy z biciami na, na H siedem się będą pojawiać po wcześniejszym zlikwidowaniu skoczka. Tutaj czarne przytomnie, konie osiem, chociaż Capablanca mówił, że spodziewał się skoczka D pięć, bo akurat z literatury korzystam, Grzegorza Siwka, José Raúl Capablanca, polecam książeczkę, tam, jest tam są opisane te właśnie partyjki szczegółowo. E, poszedł koń E osiem. No propozycja wymiany tutaj gońców. Kapa zanim zabił, to wtrącił jeszcze tempo na, na H siedem. I teraz H sześć nie działa, bo wchodzi ofiara na H sześć, no i są ataki matowe. Więc no H sześć nie można zagrać. Można było oczywiście zagrać G sześć, ale po G sześć goniec H sześć i tam tempo na wieżę po prostu. Trzeba jakoś dziwnie tym skoczkiem grać. Ta pozycja jest, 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 <clears throat> jest bardzo skrępowana. E, tutaj poszło najlepsze posunięcie, wydaje się. Bo grozi mat oczywiście na H siedem. E, tym posunięciem jest F pięć. I F pięć przerywa totalnie komunikację gońca z H siedem. Niemniej jednak tworzy słabość w obozie czarnych. I pytanie jest do Was, co jest słabe u czarnych?
Moi drodzy, osłab pion E sześć. I teraz wierzcie lub nie, Capablanca totalnie sfokusował się na tej słabości na E sześć. I wokół tej słabości cała strategia do końca tej partii będzie się toczyć. I to jest podręcznikowy przykład, jak można dociskać słabość. Na innej słabości ciężko oprzeć wygraną, <clears throat> ale to będzie powodowało, że czarne będą skrępowane i będą starać się tę słabość bronić. A tutaj po roszadzie, zdwojenie wież na E i presja na E sześć. Później jakieś, tam jakieś przestawki gońca, żeby mógł uderzać na E sześć, ewentualnie C cztery, D pięć, żeby rozpruwać pozycję F. No, <clears throat> to będzie miało miejsce. Zobaczcie, jak to zostało wykonane. <clears throat> Oczywiście po wymianach, po wymianach tutaj gońców, biały jest no lepszy, ma więcej przestrzeni, lepsze te aktywniejsze figury wydaje się. No ten zamknięty, klaustrofobiczny goniec, koń na ósemce, właściwie wszystkie figury prócz hetmana na, na ósemce. No i ta słabość, jeszcze nie wygląda to jak słabość, ale <clears throat> E sześć jest słabe. Tu rzekomo należało zagrać koń C siedem i powieża F jakoś się tak rozplątywać powolutku. Być może później tego konia przestawić na F sześć albo gońca przestawić na tę diagonale. Tutaj w partii wieża F sześć. No overprotection taki na tym pioneczków. Przy okazji jakaś możliwość zaatakowania hetmana poprzez wieżę H sześć. To też warto mieć na uwadze. Wieża F i koń D sześć. Koń idzie takim zygzakiem na F siedem, żeby podważyć tego diabła, ale to jest dużo temp. No tutaj musi czarny niestety stracić ze dwa trzy ruchy na rozplątywanie się, kiedy to kapa dociska. Formuje baterię, słuchajcie, na linii E. Już tutaj patrząc gdzieś na, na E sześć. <clears throat> I teraz pytanie, czy walnięcie tego gońca, który jest no jednak obrońcą tego pola, co tam gwiżdżesz, byłoby dobre? Czy koń bije na D siedem byłoby dobre? No strategicznie klęska, no tak silny skoczek na tak durnego gońca nie wymieniamy. Nie, nie, nie. Wieża E osiem. Już tam protekcja, jeśli chodzi o słabość E sześć. Już protekcja. C cztery. Kapa ma w planie D pięć. I tutaj koń F siedem. Znowu Blanco zastawia taką troszeczkę taktyczną pułapkę na, na, na rywala, bo mówi, słuchaj, walnij mi tutaj na D siedem. O, walnij mi na D siedem i sobie rąbnij za darmo tutaj. No bo odbić nie można, bo wchodzi oczywiście matador. Natomiast to jest troszeczkę prowokacyjne zagranie, ten koń F siedem. Oczywiście koń F siedem chce rozładować napięcie, wybić potwora Z pięć, ale w momencie, kiedy poszlibyście w tę linię, tę prowokacyjną linię, że tak powiem, i wzięli pioneczka, no to trzeba doliczyć dalej. A dalej był koń G pięć, tempo na hetmana. Hetman G cztery, Zbicie. Już teraz mata nie ma. Bicie, bicie, bicie wcale nie zostawia tutaj białego z wygraną. Przewaga białych idzie się, idzie się gonić, jak to mawia klasyk. No niestety. Ale nie takie numery z kapą. D pięć wchodzi tutaj. D pięć, chodzi o to, żeby podważać. Podważać tutaj piona E sześć. To nie powstrzymuje czarne, żeby wymienić tego dobrego skoczka za swojego słabego i jak najbardziej słusznie. Wieża odbija. I tutaj są motywy związane z goniec bije F pięć. Znowu, bo hetman stoi źle, dlatego też G sześć poszło w partii. G sześć broni solidnie tutaj punktu F pięć, ale tworzy słabości po czarnych polach. Osłabła diagonala i on momentalnie Capablanca to widzi. Hetman H cztery podwiązuje tutaj. Król G siedem, dodatkowa protekcja dla wieży i przerzutka hetmana. Hetman na D cztery. Hetman scentralizowany związuje wieżę rentgenem i też tutaj motywy opierają się na uderzeniach, no jakieś tam D E i, i, i presja, więc to jest świetny ruch. Centralizowany hetman bardzo aktywny. C pięć, wygonienie tegoże hetmana. Hetman zostaje na diagonali, co bardzo ważne. B sześć, żeby nie wpuścić hetmana gdzieś tam na A pięć z kontrami. I teraz następuje strzał. I teraz pytanie jest do Was kluczowe, czy można to odbić? Czy goniec mógłby odbić sobie bezkarnie? No nie mógłby, bo strzał i właśnie ten hetman tutaj się rozgrywa. Zobaczcie, nie można odbić wieżą. Podwójna presja na hetmanie. Jest presja na hetmanie, jest presja na tej wieży. Nie, no to by była klęska. Dlatego też goniec C osiem trzeba zagrać. I tutaj Capablanca znowu wykaz- wykazuje się nieprawdopodobnym wyczuciem pozycji, bo on wie, że tego gońca chce mieć na D pięć. Więc idzie sobie skromnie, słuchajcie, skromnie przez E dwa, najlepszy ruch w pozycji. Pozwalając na odbicie, bo teraz można, bo przesłoniły się wieże, ale goniec F trzy znowu z groźbą. Znowu z groźbą. Znowu grozi bicie na E sześć. Dlatego też król F siedem poszło w partii, żeby dodać protekcję dla tego gościa. Zobaczcie, tam nie ma piona już na E sześć, a wciąż to pole jest słabe. To jest niesamowite. Czy wariant zejście po prostu z tej linii hetmanem jest lepszy? Goniec D pięć anyway. Po goniec F siedem, najlepszy ruch dla czarnych wydawałoby się. Wymiona. Goniec bije. I problematyczne jest wieża E sześć. W ogóle wokół pola E sześć, co jest cierniem w koronie tutaj u czarnych. No pole E sześć jest totalnie, totalnie, totalnie słabe. Totalnie słabe. W partii król F siedem poszło w partii. W partii F siedem poszło w partii, chciałem powiedzieć. No goniec D pięć, no dopiął swego, pozwolił odbić materiał w postaci pionka, <clears throat> ale wciąż jest presja na E sześć. No hetman zszedł z tej niebezpiecznej linii i teraz niesamowity ruch. Teraz Capablanca, jak wie, że wszystko u czarnych stoi, czarne są w takim w swojego rodzaju w cugzwangu, nie mają dobrych ruchów, to Capa sobie przerzuca bum hetmana na skrzydło królewskie, dociskając przy okazji tutaj E sześć. Wieża E siedem, No czarne nie, ma, nie mają trochę jak progresować. Hetman H sześć, wisi na H siedem. Jedyny ruch, żeby pobronić tego pionka, to ruch królem niestety. I H cztery, kolejny raz w punkt, kolejny raz w duchu pozycji. W H cztery będzie szło H pięć. Chodzi o to, żeby rozbić pozycję. H pięć będzie bardzo groźne, wieża podwisa, zobaczcie. Ten hetman jest tu niesamowicie, niesamowicie aktywny. Czarnym aktywności niestety brak. Poszło A sześć, no nic lepszego Blanco nie wymyślił, bo nie jest w stanie zapobiec posunięciu H pięć. Tu poszło jeszcze F cztery, no i H G. H G i pada ruch, po którym Blanco poddaje. Tym posunięciem jest wieża bije sześć. To wszystko stoi na przestrzale niestety. I teraz pytanie do was, dlaczego tutaj poddały czarny? No, pokmincie na spokojnie. Dlaczego czarny poddał? No jest bez materiału, to pewne. Co odbije na E sześć, to będzie związane, więc od razu osłabnie pole G sześć i bicie na G sześć będzie dawało kolejną figurę, która atakuje E sześć, bo przy okazji i króla. No nie, no, no masakra. Czy lepsze było odbicie, kurde bele, wieżą na G sześć? No niekoniecznie, bo wtedy bęc na E sześć bijemy. Jeżeli zostanie przyjęty hetman, to teraz mamy mata. Bum! Podwójny szach. I po tym posunięciu mate, a po posunięciu król F osiem tutaj akurat mate.
Mate.
Tam mate, a tu mate. Coś niesamowitego. No gra Capablanki to jest po prostu majstersztyk. Jak sparaliżował pozycję czarnych, jak siadł na tej słabości, jak dociskał krok po kroku, poprawiając swoje figury, kiedy to czarny no piszczał cieniutko. Kurde bele. Naprawdę, robi to wrażenie, jak na moje standardy. Dobra, ustawmy bierki gotowe do... Czekajcie. Ustawmy bierki gotowe do kolejnej partii. No, naprawdę. Powiem wam szczerze, wow. Dajcie znać.